Grzegorz Sypniewski, witam serdecznie w Kulturalnym Donosicielu. Dzisiaj tradycyjnie, jak w każdym programie, zobaczymy, co działo się w rybnickiej kulturze oraz zaprosimy Was na imprezy kulturalne. W takim razie przed nami relacje, oczywiście krótkie, bo ci, co byli, mogli na własne oczy się przekonać, jakie to były fajne imprezy. W takim razie nie przedłużam, dla tych, którzy nie byli, zobaczcie, jak tam było. Dla tych, którzy byli, krótkie przypomnienie.
To był niezwykły wieczór. W ramach szóstych już nocnych prowokacji na scenie Rybnickiego Centrum Kultury pokazano dwa spektakle w wyjątkowy sposób łączące ze sobą obraz, muzykę i grę świateł. Jako pierwszy na scenie pojawił się Marcin Jarnuszkiewicz ze swoim spektaklem z cyklu Homeworks. Jak sam przyznaje, ten spektakl wyróżnia się przede wszystkim fabułą.
On nie opowiada o niczym, nie posiada fabuły. To jest nie tyle przekaz, co stworzenie okoliczności. To jest okoliczność taka sama jak zjawiska natury, jak słuchamy muzyki. Tu nie ma przekazu, który jest związany z teatrem literackim, bo to nie jest teatr oparty o literaturę. Tu, jak mówię, scenariuszem są właściwie emocje, które przenoszą się, które są wybudowane na strukturze muzycznej.
Po tym pokazie relacji i emocji pomiędzy człowiekiem i lalką rozpoczęło się drugie przedstawienie. Pokaz fotografii Jacka Litwina z oprawą muzyczną w postaci pieśni żydowskich śpiewanych przez Agnieszkę Łucję z akompaniamentem Tomasza Kurowskiego. I właśnie takie wyjątkowe, nietypowe, czasem szokujące przedstawienia pokazywane są zawsze w ramach nocnych prowokacji.
Pokazujemy spektakle, performansy, poezję, fotografię, rzeczy, projekty bardzo kameralne, osobiste, w których autorzy mówią o sobie. Więc to jest jakby jedna rzecz. I robią to w sposób bardzo osobisty.
Jak dodaje Joanna Grabowiecka, takie intymne spotkania pomagają głębiej zrozumieć sztukę, spojrzeć na nią z perspektywy twórcy, reżysera. I właśnie taka jest idea nocnych prowokacji. Sprawić, by widzowie odbierali sztukę w nieco mniej konwencjonalny sposób. O tym, że muzyka rockowa wykonywana w formule bez prądu broni się bardzo dobrze, świadczy chociażby spory sukces płyty Nirwany czy naszej rodzimej grupy Hey. A jak w takim stylu brzmi muzyka rybnickiego zespołu Vitamins? O tym można się było przekonać podczas kolejnego koncertu z cyklu CKA bez prądu w Rybnickiej Bibliotece. Vitamins jest zespołem kojarzonym raczej z ciężkim graniem, jednak na ten wieczór panowie przygotowali specjalne, akustyczne wersje swoich utworów. Jak sami przyznają, nie była to ciężka harówa, raczej ciekawe doświadczenie.
Początkowo jak zaczynaliśmy pracę nad tym materiałem akustycznym, wydawało nam się to jakimś takim trudnym zadaniem, ale w trakcie pracy okazało się, że no nie sprawia nam to jako takiej dużej trudności. Zdarzały się jakieś takie momenty w niektórych kawałkach, że trzeba było przysiąść, porzeźbić, jak to nazywamy, ale ogólnie było okej.
Sami zdziwiliśmy się, że tak fajnie te utwory wychodzą. Nigdy nie mieliśmy możliwości tego posłuchać, a zmusiła nas do tego rzeczywistość.
Stworzenie akustycznych wersji swoich utworów przyniosło zespołowi sporo frajdy, podobnie jak słuchaczom zgromadzonym w Rybnickiej Bibliotece. Na 12. spotkaniu z cyklu CKA Bez Prądu publiczność dopisała, a organizatorzy już przygotowują kolejny koncert.
13. koncert mamy już też zaplanowany, właściwie zapięty na ostatni guzik. Zapraszamy wszystkich 27 stycznia na October Leaves. Myślę, że znany bardzo dobrze tutaj rybniczanom i nie tylko. Chłopcy z Rybnika grają taki brytyjski pop, bardzo melodyjny, muzyczny. Wydali płytę, myślę, że będą też ją promować, także zapraszam serdecznie October Leaves w akustycznej odsłonie.
Wielbiciele zarówno akustycznego grania, jak i zespołu The October Leaves mogą zatem już rezerwować sobie wieczór.
Widzieliśmy, co działo się podczas koncertu Bez Prądu, gdzie grał Vitamins w bibliotece oczywiście. Zobaczyliśmy, jak było na nocnych prowokacjach w Rybnickim Centrum Kultury, a teraz przed nami garść zaproszeń.
Wszystkich miłośników jazzu i nie tylko, bo wszystkich tych, którzy lubią posłuchać bardzo dobrej muzyki w wykonaniu znakomitych wokalistów, znakomitych instrumentalistów, zapraszam na tegoroczny 26. Silesian Jazz Meeting.
Pragnę bardzo serdecznie zaprosić wszystkich melomanów na finałowy koncert Dni Cecyliańskich, który odbędzie się 27 listopada w Kościele Ojców Misjonarzy w Rybniku. Na program koncertu złożą się utwory wokalne muzyki dawnej, sakralnej w wykonaniu kwartetu wokalnego Vox Animum oraz główny punkt programu trzecia symfonia, Symfonia Pieśni Żałosnych Henryka Mikołaja Góreckiego. Zresztą temu kompozytorowi koncert jest poświęcony, jako że w tych dniach obchodzimy pierwszą rocznicę śmierci Henryka Mikołaja Góreckiego. Wykonawcą jego symfonii będzie Filharmonia Rybnicka. Partię solową wykona znakomita śpiewaczka polska pochodząca z Rybnika, pani Katarzyna Oleś-Blacha. Natomiast całość poprowadzi Jan Wincenty Havel. Bardzo serdecznie zapraszam na ten koncert.
W piątek rozpoczęła się 9. edycja Pojedynku na Słowa.
Myślę, że to jest sytuacja, która jest w pewnym sensie permanentna, że są wśród młodzieży ludzie, młodzi ludzie, którzy są bardzo zainteresowani tym, żeby mówić, którzy dobrze czują poezję. Znaczy wszyscy uwielbiają poezję, tylko nie wszyscy odkryli to, że właśnie to lubią. I myślę, że to jest bardzo zróżnicowane. Trudno wydać krótki werdykt na ten temat. Dzisiaj będę miał okazję się przysłuchać i przypatrzeć temu, jak to wygląda w Rybniku, czy tutaj w rejonie, w tym regionie.
A jako juror na co będzie pan zwracał uwagę?
Kompleksowo zwraca się uwagę na osobę, która wchodzi na scenę. Oczywiście, że ważne są składowe, czy jest to osobowość emanująca ze sceny energią, czy techniczne sprawy są opanowane, to znaczy dykcja, interpretacja, emisja głosu. No to są takie cząstkowe składowe, natomiast najważniejsze jest wrażenie ostateczne, które młody człowiek wywiera na słuchającym.
Miło mi Państwa zaprosić na wszystkie imprezy 9. edycji Pojedynków na Słowa. Będzie śpiewał pan Kuba Blokesz. On przy okazji wygrał festiwal piosenki w Rybniku, wygrał Kraków, wygrał inne festiwale, a jednocześnie zdobył maturę w pierwszym liceum w Wodzisławiu Śląskim. Pozostaje mi raz jeszcze bardzo, bardzo gorąco Państwa zaprosić, bo to naprawdę są bardzo fajne imprezy.
Już mamy 19. edycję Ogólnopolskiego Konkursu Sztuki imienia Vincenta van Gogha. Konkurs już jest dosyć znany w kraju i nie tylko. Nawet z zagranicy przysyłają prace, ale konkurs nadal się nazywa ogólnopolskim i na razie nie chcemy tego wyolbrzymiać na siłę. Niech się rozwija naturalnie. Więc co do 19. edycji, to wzięło w nim udział 273 twórców, a nadesłali razem 253 prace. Do wystawy dostało się 139 prac. Tak jak widać, malarstwo przeważa. Rzeźba, tkanina, grafika, instalacja. Jeśli chodzi o laureatów, to będą wymienieni z różnymi miłymi epitetami podczas wręczania nagród w sobotę o godzinie 18, na którą wszystkich miłośników sztuk plastycznych zapraszam.
Witam widzów Kulturalnego Donosiciela. Tym razem chciałbym zaprosić wszystkich w najbliższą sobotę na godzinę 18 do Domu Kultury w Rybniku Boguszowicach na spotkania z kinem offowym. Zobaczymy tam najważniejsze filmy, które zostały nagrodzone na takich festiwalach jak Cinema z Poznania czy Ofeliada z Gniezna. Serdecznie zapraszam.
Witam serdecznie. Chciałem zaprosić Państwa na koncert, który odbędzie się 2 grudnia w Kulturalnym Klubie. Przyjdzie do nas zespół Łąki Łan, objawienie tegorocznego przystanku Woodstock. Zespół grający muzykę funkową, taką bardzo wesołą, występujący w niepowtarzalnych kreacjach scenicznych. Także strona wizualna tego zespołu jest bardzo interesująca. Co do muzyki, to powiem, że na gitarze basowej w tym zespole gra Bartek Królik, jeden z lepszych producentów muzyki pop w Polsce. Wcześniej basista zespołu Sistars, który wyprodukował dwa doskonale przyjęte albumy zespołu Sistars. Bilety na ten koncert w cenie 20 zł. Zapraszamy.
Chciałabym serdecznie zaprosić młodzież, dorosłych na poetycką wyprawę w głąb krainy wyobraźni, zmysłowości. A to za sprawą niezwykłego spektaklu Zapachu słoni po deszczu w wykonaniu Teatru Figur z Krakowa. Spektakl niezwykły, czaruje, uwodzi. Jest przykładem spektaklu Teatru Cieni z najwyższej półki, który jest świadomy możliwości i specyfiki tej formy. Żeby bardziej zrozumieć spektakl i poznać kulisy Teatru Cieni, aktorzy zapraszają na godzinny warsztat przed spektaklem. Kochani, 2 grudnia, godzina 17, Dom Kultury Boguszowice. Zapach słoni po deszczu. Zapraszamy.
3 grudnia w Rybnickim Centrum Kultury o godzinie 17 wystąpi Kabaret Młodych Panów ze swoją specjalną śląską trasą.
Tak, bardzo serdecznie Państwa zapraszamy. To będzie wyjątkowy program, bo w nim zamieścimy wszystkie śląskie skecze, jakie dotąd udało nam się stworzyć, ale nie tylko. No i mamy nadzieję, że to będzie wyjątkowe spotkanie i dla nas, i dla Was. Nie tylko będziemy mówić, będziemy też dużo gadać.
I śpiewać.
Tak, i w związku z tym mamy konkurs. Pytanie konkursowe brzmi.
W skeczu Komunia młody synek idzie do komunii, pytanie brzmi, jak synek mu na imię? I on go gro, ale jak on mu na imię, ten synek? Takie śląskie imię.
Szczegóły na stronie internetowej, adres właśnie się ukazuje Państwa na ekranie i na Facebooku również, także. A do wygrania podwójna wejściówka na tenże koncert.
I stare galoty.
I co?
Stare galoty.
Tak, coś chcesz powiedzieć?
Tak, zapraszamy bardzo serdecznie.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu Kulturalnego Donosiciela. Ja się z Państwem żegnam i do zobaczenia już za tydzień.